Natomiast odpowiadając na pytanie, co się z człowiekiem dzieje po śmierci, to ja myślę, że odpowiedź na to pytanie jest wspólna dla nihilistów, chrześcijan, teistów, muzułmanów i tak dalej. W dużej części jest wspólna. To znaczy człowiek po śmierci, jeżeli ma szczęście, to jest grzebany przez bliskich, a jeżeli ma mniej szczęścia, to z jego ciałem dzieje się coś innego. Ja różnię się tym od tych innych wymienionych możliwości, że na przykład teiści, czy chrześcijanie, czy muzułmanie uważają, że jest jakiś element człowieka, który trwa dalej i coś w tym trwaniu dalej się dzieje. I tutaj jakby y, patrz punkt pierwszy, to znaczy jeżeli ktoś takie coś twierdzi, no to ja bardzo proszę o jakieś konkrety y, przemawiające za taką właśnie opcją. Dopóki takich konkretów nie, nie, nie rozpoznam, a do tej pory nie rozpoznaję, no to ograniczam się do tego pierwszego, y, do tej pierwszej odpowiedzi na to pytanie.
I już.